Zobacz, jak działa Boża łaska. Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejny wieczornik, nasze wieczorne spotkanie ze Słowem Bożym. Moi drodzy, jesteśmy w szczególnym momencie, bo oto przygotowujemy się do momentu spotkania Jakuba z Ezawem. Jakub idzie w stronę Ezawa, opuścił Labana. Ezaw dowiedział się także o tym i idzie w stronę Jakuba. Jakub się przestraszył. Przygotowuje się. Najpierw wypuszcza jedną część, potężny dar, karawanę, którą chce złagodzić być może zagniewane serce brata, który kiedyś został oszukany. Jakub roztropnie dzieli swój majątek, swoją rodzinę na poszczególne części, żeby ta rodzina ocalała. I moi drodzy, w końcu po modlitwie, po tym zmaganiu się z Panem Bogiem i uświadomieniu sobie, że trzeba postawić na ducha i moc duchową, w końcu następuje to spotkanie. A jakie? Dzisiaj o tym usłyszysz. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za dar pojednania, za dar przebaczenia. Proszę Cię za wszystkich, którzy w swoim sercu mają różne urazy, niechęć, nienawiść, żal, zagniewanie, łzy. Być może trzeba czasu, być może trzeba niekiedy tych symbolicznych dwudziestu lat, tak jak w przypadku Jakuba, Ezawa. Ale drogi Boże, niech Twoje drogi ostatecznie prowadzą do pojednania. Niech Twoje drogi, Twoja łaska, miłość miłosierna ostatecznie prowadzą do przebaczenia. I o tym jest cała historia biblijna, o przebaczeniu, o nowej nadziei, o tym, że można zacząć od nowa. I o tę łaskę modlę się dla mnie i dla innych, którzy tego szczególnie potrzebują. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam do wysłuchania kolejnego fragmentu Z Księgi Rodzaju rozpoczynamy trzydziesty trzeci rozdział. Gdy Jakub spojrzał, zobaczył, że nadchodzi Ezaw, jego brat, a z nim czterystu mężów. Wtedy Jakub podzielił dzieci między Leę, Rachelę i owe dwie niewolnice. Na przodzie postawił dwie niewolnice i ich synów, za nimi Leę z jej dziećmi, a na końcu Rachelę i Józefa. Sam wysunął się przed nich i zanim przybliżył się jego brat, siedem razy zgiął się przed nim w pokłonie aż do ziemi. Ezaw wyprzedził innych, aby przywitać się z nim. Uściskał go i obejmując za szyję ucałował. Obaj się rozpłakali. Kiedy spojrzał dalej i zobaczył kobiety i dzieci, zapytał, a oni kim są dla ciebie? Odpowiedział, to synowie, przez których Bóg okazał miłosierdzie swojemu słudze. Wtedy przybliżyły się najpierw te służące i ich dzieci i złożyły pokłon. Z kolei przybliżyła się Lea ze swoimi dziećmi i złożyli pokłon. Po nich przybliżyła się Rachela z Józefem i też złożyli pokłon. Moi drodzy, wielkie pojednanie, wielka radość. I właśnie o tym jest Biblia. Biblia jest o tych przykrych momentach, kiedy człowiek wykorzystuje drugiego, tak jak Laban Jakuba, ale Biblia jest też o tych pięknych momentach, którym to momentem jest pojednanie, spotkanie dwóch braci, Ezawa i Jakuba, po dwudziestu latach. Kawał życia, ale może ten czas był potrzebny do wewnętrznego uzdrowienia. Widzimy też, jak Jakub pokazuje na hierarchię, na to, kto jest ważny dla niego, kto jest najważniejszy. Najpierw posyła, idą, są ustawione te niewolnice z dziećmi, potem Lea, na końcu Rachela. Bo gdyby, nie daj Boże, Ezaw chciał się zemścić na nim i na jego rodzinie, niech najpierw do niewoli wezmą e, dzieci, niewolnic i te niewolnice, potem Lea, ale niech może jakimś cudem ucieknie Rachela z Józefem. Jakub pokazuje, jaka jest jego miłość życia. Tą miłością jest Rachela. I to jest kolejne spojrzenie na tę oblubieńczą, wyłączną miłość jednego mężczyzny do jednej kobiety, tak jak było na początku, tak jak Pan Bóg to poukładał. I moi drodzy, ta scena, Ezaw wyprzedził innych, aby przywitać się z nim. Uściskał go i obejmując za szyję ucałował, ucałował, obaj się rozpłakali. Ta scena bardzo czuła, bardzo radosna, wzruszająca. Mi osobiście trochę przypomina dwie sceny.
Scena Jakuba, kiedy, myśl, kiedy stracił Józefa, swojego y, syna z Racheli. Józef został sprzedany do Egiptu. Po wielu latach Józef wraca. Kiedy ci bracia tam pojechali, on ich wystawił na próbę y, i on potem wraca. I kiedy Jakub go zobaczył, i to wzruszenie Jakuba właśnie tego samego, i z Nowego Testamentu, kiedy wraca marnotrawny syn do miłosiernego ojca i to spotkanie, możemy sobie to spotkanie wyobrazić. Uściskał go i obejmując za szyję ucałował, ucałował, obaj się rozpłakali. Pełne wzruszenia spotkanie. Kiedy to spotkanie się dokonuje? Również kiedy? W sakramencie pokuty i pojednania. Kiedy grzesznik przychodzi do Boga bogatego w miłosierdzie, który czeka na niego z łaską przebaczenia, tak jak Ezaw. Oczywiście tutaj pewne cechy. Ezaw, który nie jest surowym sędzią, ale jest miłosiernym bratem, który jest pełny miłosierdzia, przebaczenia. Nad tym wszystkim jest Pan Bóg. I Ty właśnie doświadcz od takiego miłosierdzia, jak Jakub doświadczył, jak doświadczył miłosierny syn w sakramencie pokuty i pojednania. Niech to będzie Twoja łaska. I niech Twoją odpowiedzią na to słowo będzie komentarz. Panie, pomóż mi dobrze przeżywać spowiedź świętą. Panie, pomóż mi dobrze przeżywać spowiedź świętą. A jeżeli masz intencję, którą chcesz złożyć przy sercu świętego Józefa Śpiącego, możesz to uczynić teraz. O święty Józefie, jesteś człowiekiem wielce ukochanym przez Najwyższego. Anioł Pański ukazał ci się we śnie, aby cię ostrzec i poprowadzić, gdy troszczyłeś się o świętą rodzinę. Byłeś cichym i silnym, lojalnym i odważnym obrońcą. Drogi święty Józefie, spoczywając w Panu, ufny w Jego absolutną moc i dobroć, spójrz na mnie. Weź moją prośbę do swojego serca, śnij o niej i przedstaw ją Synowi Bożemu. Pomóż mi, dobry święty Józefie, usłyszeć głos Boga, powstać i działać z miłością. Z radością chwalę i dziękuję Bogu. Święty Józefie, módl się za nami. Amen. Moi drodzy, bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Przepiękny moment. Właśnie to są takie happy endy. Tego się nie spodziewałeś. Dla takich chwil warto żyć. To pokazuje wielkość człowieka, w którym działa Boża łaska. Właśnie ten fragment, to pojednanie też w Biblii jest wiele, wiele takich scen. Bardzo dziękuję za dzisiaj. Zapraszam jutro na ucztę przed śniadaniem, na majówkę i na wieczornik. Na dobrą i spokojną noc. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia i jutro dziewiętnastego W poniedziałek rano w parafii Łańcut Fara w kościele za wszystkich darczyńców odprawię mszę świętą. Bóg zapłać za wasze ofiary, te duchowe, te dobre słowa, także te ofiary materialne. Moi drodzy, jakby ktoś chciał wesprzeć, bo jeszcze tutaj muszę takie krzesło dokupić do tego mini studia i taki jeden jeszcze stolik, to na stronie internetowej team totus tuus kropka com, tam jest zakładka wesprzyj i można wesprzeć. Także pod koniec tego filmu będą udzielone dane. Wszystkiego dobrego, szczęść Boże.